ośmiu hektarów nie posiada wystarczającego dostępu do drogi publicznej.
No, pan dyrektor wspominał, że są dwie drogi przewidywane.
Decyzja w dwa tysiące szóstym roku została wydana warunkowo poprzez ulicę Morzyczańską, która zapewnia ten dostęp, ale ona jest zbyt wąska, żeby zapewnić dostęp do dwóch i pół tysiąca mieszkań. Dlatego warunkowo wydano tą decyzję poprzez drogę nieistniejącą, tak? Nieistniejącą. Drogi nie ma. Drogi Morzyczańska jest. Panie dyrektorze, teraz proszę mi pozwolić. Wydano pozwolenie na dwie drogi. Ulica Morzyczańska istniejąca, która nie spełnia parametrów do tego, żeby obsłużyć dwa i pół tysiąca mieszkań, i warunkowo drugą drogę, która zasili, zasili tą pierwszą, czyli drogę przebiegającą przez działki, na których w tej chwili już jest uchwalony miejscowy plan zagospodarowania przestrzennego Rataje-Park. Ale żeby było jasne, ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym mówi jednoznacznie, że musi być istniejący dostęp do drogi publicznej, a on nie istniał.
No to istnieje, panie dyrektorze, czy nie?
Najpierw należało wybudować drogę, a później dopiero wydawać warunki zabudowy. Taka jest jednoznaczna interpretacja prawna sądu. Tak jak powiedziałem, nie od, możemy dzisiaj mówić, że, że, że czekamy na orzeczenie, na, na, na pisemne, po, pisemne uzasadnienie W S A, ale pisemne uzasadnienie S K O znamy z dwudziestego pierwszego maja tego roku.
No ale już pan je zna, panie dyrektorze, można powiedzieć. Co prawda z ust pana przewodniczącego, ale...
Proszę Państwa, orzeczenie to jest orzeczenie, to jest jedna sprawa, ale uzasadnienie, jakie sąd do tego użyje, to jest już niezmiernie ważne.
No oczywiście, ale gdyby brać pod uwagę te argumenty, o których mówi pan przewodniczący.
Tą samą mocą słów chcę powiedzieć, że na ówczesnym postępowaniu inwestor miał dostęp do drogi publicznej i tyle.
Gdzie?
No właśnie poprzez ulicę Morzeczańską. Ta, która jest
Warunki zabudowy mówią jednoznacznie, ja je posiadam, że inwestor musi zapewnić dostęp poprzez ulicę Morzyczańską i przez ulicę, którą ma dopiero wybudować, a ustawa o planowaniu i zagospodarowaniu przestrzennym mówi jednoznacznie, że musi być istniejący dostęp do drogi publicznej, a nie hipotetyczny, żeby, żeby to było jasne.
no,
Proszę Państwa, przechodząc, przechodząc do, do, do kolejnej sprawy. dwudziestego bodajże listopada tego roku Wydział Urbanistyki i Architektury wydał kolejną decyzję, coś w rodzaju warunków zabudowy, decyzja o lokalizacji inwestycji celu publicznego
dla kanalizacji sanitarnej, wodnej.
dla kanalizacji sanitarnej, burzowej i wodnej na tym terenie. We wniosku inwestor jednoznacznie załączył mapę, na której narysował dwa tysiące czterysta mieszkań na całym swoim terenie, mhm. Narysował przebieg tych wodociągów i pokazał, że potrzebuje tą kanalizację i wodociągi do swojego przyszłego osiedla. Wydział Urbanistyki i Architektury, wiedząc jednocześnie, że za kilka dni prezydent miasta Poznania przekaże projekt miejscowego planu zagospodarowania przestrzennego Rataje-Park dwa, który zakłada na tym terenie tylko i wyłącznie funkcję parkową, Wydaje za pięć dwunasta tak naprawdę, proszę Państwa, zgodę, zgodę na tą kanalizację. Naszym zdaniem jest, jest to nieporozumienie.
Za chwilę będzie się domagał inwestor odszkodowań prawdopodobnie wysokich od miasta za tę decyzję właśnie.
Pan, pan, pan dyrektor za chwilę powie, że prawo, prawo zobowiązuje, y, jeśli nie ma formalnych przeszkód, do tego, żeby to zrobić.
A nie? A nie? A według pana nie zobowiązuje?
Panie dyrektorze, oczywiście zobowiązuje. Nic nie stało na przeszkodzie, żeby Wydział Urbanistyki i Architektury poczekał mhm.
No to odpowiedział pan sobie już sam w tym momencie.
jeszcze miesiąc. Powiem dlaczego. Ponieważ toczy się kolejne postępowanie w sprawie warunków zabudowy na ten teren, w które złożył inwestor wszystkim znany, gdzie na początku tego roku był wzywany przez Wydział o uzupełnienie dokumentacji. Do dzisiejszego dnia inwestor nie uzupełnił, nie uzupełnił tej dokumentacji, a postępowanie do dzisiaj nie zostało zakończone. Pytanie, panie dyrektorze, czy nie powinno być zakończone co najmniej osiem miesięcy temu? Powinno być zakończone, a jednak Wydział czeka, koresponduje z inwestorem. Równie dobrze w przypadku kanalizacji można było poczekać, korespondować z wydziałami, korespondować z inwestorem i poczekać do stycznia.
Dajmy odnieść się panu dyrektorowi, bo za chwilę musimy kończyć, a nie chciałbym zawiesić tej rozmowy w tej, w tej sytuacji, prawda?
Proszę państwa, to rzeczywiście tak może wyglądać dla osoby postronnej, niezorientowanej ani w prawie, ani w procedurach, zainteresowanej tylko pewnym pobieżnym, nie wiadomo dla jakich celów efektem.
Mamy dwie minuty do końca.
Szanowni Państwo, nie byłoby tak, że wydajemy decyzję tylko tak, dlatego, że my, nam się to tak podoba. Jeżeli inwestycja jest zgodna z prawem, to wydajemy decyzję. Sprawdzamy zgodność z przepisami. To powtarzam jeszcze raz.
Ale jeśli toczyło się postępowanie przed sądem, to nie można było poczekać na decyzję sądu, panie dyrektorze?
Szanowni Państwo, jest mnóstwo postępowań, w których nas się oskarża o to, że wstrzymujemy postępowanie. Jeśli wstrzymujemy, to działamy dla jednych dobrze, dla innych źle. Jeśli wydajemy zgodnie z procedurą, bo nadszedł koniec postępowania, to znowuż dla jednych wydaje się to źle, a dla drugich dobrze.
A czy nie będzie, czy finał nie będzie taki, panowie, że inwestor teraz będzie żądał wysokich odszkodowań od miasta za poczynione już chociażby plany inwestycyjne, bo one przecież też
Nie ma tutaj złotego środka.
Szanowny panie, szanowny panie redaktorze, chciałbym tutaj obalić kolejny mit, który został stworzony w tym mieście.
kosztują.
<clears throat> Warunki, warun, warunki, kończę.
Musimy kończyć, panie przewodniczący, więc bardzo proszę krótko.
Warunki zabudowy wydane przez Wydział Urbanistyki inwestorowi, jedne, drugie czy trzecie, mówią jednoznacznie, że decyzja nie zmienia przeznaczenia terenu, jak również nie zmienia wartości nieruchomości. Teren jest fabryką, teren jest przemysłowy, a w studium i w dawniej obowiązującym planie miejscowym był parkiem, więc inwestor nie może, nie może domagać się odszkodowania z, o wartości
Pana zdaniem może, panie dyrektorze? Będzie się domagał?
Szanowni Państwo, tylko i wyłącznie w trybie planu miejscowego można zmienić przeznaczenie terenu.
budowlanej.
Decyzja, nie wiem, proszę Państwa, to jest jego decyzja.
Czy będzie się domagał pana zdaniem? Czy ma do tego prawo, pana zdaniem?
Każdy ma w tym państwie prawo do decyzji, które uważa za słuszne. Zobaczymy, czy z tego skorzysta.
Prawo ma, ale do parku.
Zobaczymy, <laughs> zobaczymy, czy z
sześćdziesiąt sześć złotych za metr kwadratowy.
No właśnie.
tego skorzysta.
No jeszcze tutaj wiele się wydarzy w tej sprawie, mam wrażenie. Bardzo panom dziękuję w tej chwili za podsumowanie tej części tematu i dyskusji. Państwa i moimi gośćmi byli zastępca dyrektora Wydziału Urbanistyki i Architektury Tadeusz Jurga oraz reprezentujący Stowarzyszenie Ratajskie Porozumienie Rad Osiedli, a także przewodniczący osiedla Rzekże Rataje Adam Pawlik.
Dziękuję Państwu.
Bardzo panom dziękuję za rozmowę, za przybycie do studia, a państwa już za chwilę zapraszam na informacje sportowe.
Dziękuję bardzo.
Do zobaczenia.